2,5 litrowy turbodoładowany silnik Toyota 1JZ-GT był produkowany w fabryce w Tahara od 1990 do 2007 roku. Z powodu wady konstrukcyjnej szósty cylinder silnika nie jest wystarczająco chłodzony, co zmusza właściciela do modyfikacji jednostki. Niektóre wersje tej jednostki posiadają turbinę z ceramicznym wirnikiem, która może rozpaść się przy każdym przebiegu i zniszczyć silnik wraz z odpadami. W przeciwieństwie do starych rzędowych szóstek, tutaj wszystkie zamontowane zespoły wiszą na jednym pasku z jednym napinaczem i nie tolerują ostrej jazdy, z przyspieszaniem i hamowaniem. Regulator fazy VVTi, który pojawił się w 1996 roku, nie ma bardzo długiej żywotności. Jeszcze przed 100 tysiącami kilometrami może przeciekać, a nawet pękać i wymagać wymiany. Do słabych punktów tego silnika zalicza się zawodny wspornik napinacza paska rozrządu, brak kompensatorów hydraulicznych, a także częste nieszczelności pompy i uszczelniaczy wałka rozrządu.